<laughs>
O kurde.
Ej, ale wyprzystojniałem ostatnio, co? Zobacz tam.
No.
Bo byłem u fryzjera, wiesz. Fresh.
Wyglądasz jak $1 000 000.
Milion.
Włosy odrosły. Trochę schudłem.
Schudłeś?
Ile schudłeś?
Nie, jest 2 kilo.
Ło kurde.
Da na ten pysk.
Groźny, zabójczy, ale zabójczo przystojny.
Podobam ci się, Klaudia.
Bardzo.
A tobie, Paulinka?
Bardzo.
Tygrysico mała.
<laughs> Bardzo.
No i dobrze. Jedziemy tam.
Ej, przy tobie się czuję, jakbym była... Tym, jak to się nazywa? Eskortką?
No?
Co?
Nie, czekaj, jak to się nazywa? <laughs>
Skąd?
Co? Co ty powiedziałaś w ogóle, ty? Kim?
Ej, nie wiem, co miałam na myśli.
A opowiedz nam, wytłumacz nam.
O.
To ci powiemy.
No, jak taka, wiesz, jak gangsterzy mają takie swoje dziewczyny, które z nimi gdzieś jeżdżą.
Ej, ja wzięłam torebkę od was z busa.
Jak nie wiem to.
Jest szansa, że nie, ale dobra, no to jest w busie.
Ty, za Alfonsa mnie robią, ja pierdzielę.
Czekaj, a co oni piszą?
Przepraszam, nie chciałam.
Zobacz, jak jestem ładnie ubrany, stary.
Mają mnie za Alfonsa, widzowie.
I tutaj Paulinka, wyobraź sobie, siedzi, stary.
Co?
I ja tak nieśmiało rękę na udo.
Co?
Chodzi tam jakieś słowo na to.
Ona, o.
Ej, jak się nazywa taka, wiecie?
Mówię, nic się nie dzieje, kochana.
Dziewczyna gangstera?
Jesteś w bezpiecznych rękach.
Dziewczyna gangstera.
Albo no.
Teraz uważaj.
A czemu gangstera? Ja jestem normalnym
No bo
Złap
chłopakiem.
dzisiaj wyglądasz tak, masz taką skórę, furę i komórę.
za to.
Masz taki vibik trochę, no.
No, dzisiaj masz taki vibe gangstera.
Jaki? No
Złoty zegar.
Takiego gangstera.
przestań. Ja jestem normalny chłopak.
No właśnie taki normalny chłopak, który, wiesz, obroni swoje dziunie.
Swoje dziunie, nie no. Paulina, to masz dzisiaj flow dobre.
Ej, kurde, ja powinienem być takim bossem projektu Nuts World. Że tam wjeżdżam i ustawiam was. Ty, ty i ty do sprzątania.
Ale ja nie jestem z Nuts World.
Ty robisz to, ty robisz to. Pa.
W sumie pasowałbyś na super.
<laughs>
Jedziecie gdzieś? Jadę za wami i żebyście były bezpieczne.
Pilnujesz? Kurde. Obiecująco.
Nie?
Mhm, to jest to właśnie, to jest to.
Gangster ze Szczecinka.
Jaki gangster, co wy gadacie? Ej, daleko jeszcze?
Daleko jeszcze?
9 minut.
Dobra. Weźcie, złóżcie zamówienie na jakieś żarcie do Nuts World.
Ja mam zamówić?
No weź na pyszne.pl, po prostu zobacz, jak ja tam ten.
Tylko mój telefon służy za nawigację.
Kurde, a mój za live'a.
Klaudia. <laughs>
Stamia.
No.
Alright, pyszne.
Albo czekajcie, bo Natalia mówiła, że ona będzie zamówiła żarcie do domu, to może zamówimy z nią razem po prostu.
Ale nie wiem, czy ona będzie w domu teraz.
Aha.
Ogólnie będziemy musieli poczekać, bo ja nie mam kluczy do domu.
Czekajcie, ja muszę... A kto ma?
Nie wiem.
Ty no nie świruj.
<laughs> Świruję.
Ej, a tam internet będzie, nie?
Tak. A czy...
Czy ktoś powiedział pyszne.pl? Puścili sobie piosenkę?
Pyszne.pl. A tam internet będzie, nie?
Ale ziewam strasznie, potwornie. Ej, czy jest jakaś choroba, że się ziewa bardzo często?
Wiesz, że chyba jest, ale to jest mega rzadka choroba.
Ziewactwo.
Ziewactwo, no tak się nazywa.
Tak, naprawdę?
Nie, no nie.
Strzelałam.
<coughs> Ale jest coś takiego.
Nie ma.
Ej, bardzo miłe chłopaki tam, co byli z nami w tym
Nie no, poważnie.
Ja wątpię, że jest.
studiu.
Co?
No, ci chłopacy, co z nami stali, co zrobili sobie z tą zdjęcie TikToka, bardzo mili. Pozdrawiam, pozdrawiam tych chłopaków, którzy z nami byli.
Pozdrawiamy. Ziewactwo. <laughs>
Jest takie coś jak dziwactwo?
Już jest.
Chyba że jak jesteście głodni, to możecie do Maczka podjechać.
Do Maczka?
No, jest po drodze. Albo mamy bardzo dużo cateringu.
Nie, ja nie będę jadł tej padliny.
Jaki catering?
Co ty?
Catering dobry jest.
Chyba że jakiś deser będzie dobry.
No, ja miałam dzisiaj mega pyszny sernik. Więc może ktoś też ma, a dużo osób dzisiaj nie zjadło, bo wyjechało.
Nie, zamówimy jakieś dobre, świeże, czyste, porządne jedzenie. Co?
Tak. Jestem za.
Ja niestety nie będę jadła, bo się odchudzam.
Serio? Co ty gadasz?
Mhm. No, chcę schudnąć.
Ja też. Ale ja dzisiaj zjadłem tylko jeden posiłek.
Mega fit.
No.
O, to mega mało.
No.
Ja zjadłam dzisiaj 3. Znaczy w sumie 2 posiłki, a potem poszłam do restauracji i zjadłam 3 dania, więc <laughs> nie wiem, jak to liczyć.
Ej, McDonald's jest przed nami, kurde, korci mnie w chuj.
Misiek podarował 11 żetonów.
Złote łuki.
Medi jest spoko,
Dawaj.
Tak?
nadrabia tępą gadką, ale niestety wszyscy widzieli małego siurka.
No dobra. Od jutra dieta, widzowie.
Ej, mówisz to już od...
Od zawsze.
Nie, już. Ja mam dietę od dzisiaj, tylko że po prostu nie miałem dzisiaj czasu zjeść.
WTF podarował 8 żetonów.
A, no tak.
Dlatego muszę zjeść syf.
Zajebisty ziomek z ciebie.
A mój dietetyk zawsze mówi, że lepiej zjeść syf niż nie zjeść nic.
Stoisz kurwa za szybą i udajesz jego kolegę, jednocześnie obrabiając mu dupę i wygryzając go z fuchy, którą dostał.
Czemu widzowie pytają, czy mogę tam jechać? Mogę tam jechać. Ja się lubię w Nuts World, kochani.
A czemu miałabyś tam nie jechać?
Fałszywiec większy nawet niż ruda kurwa.
Właśnie nie wiem.
Ej, to daj mi już telefon, bo już teraz wyprowadzę stąd.
Ej, co chcecie?
Ja nic.
Tak? Masz.
Co chcecie?
A ty coś bierzesz?
No. Nie, przyjechałem pogadać sobie przez słuchawkę.
For fun? A, no dobra.
To co chcesz?
Ja chcę wrapka bez sera i sosu.
Dobra, dieta od dzisiaj, ale dzisiaj mi wypadł cheat meal. No mów.
Wrapek bez sera i sosów.
Wrap bez sera i sosów, dobra.
Zamawiać freestylem?
Dawaj, dawaj.
Tak, zamów freestylem.
Widzisz, słuchacie tych kotów, poproszę tortille, bez sera i sosów. Wow. Ja jestem sexy, poproszę również jeszcze nuggetsy, nie.
Czy kontrakt pozwala Klaudii na takie śmieciowe jedzenie? Tak, pozwala mi. Akurat to mam w umowie.
Ty może ja takie umowę podpiszę, że nie będę jadł syfu.
Dawaj. Nareszcie coś cię będzie pilnowało.
Nie, ale ja mam piękną buzię, zobacz.
Ej,
Ty w ogóle jesteś bardzo piękny.
Dzięki, Paulinka. Ty mi tak nie mówisz.
bo ja jestem oszczędna w komplementach.
Ty musisz, wiesz, być bardziej rozrzutna w komplementach.
Ja jestem taka rozrzutna, a potem każdy mnie zostawia.
Dzień dobry.
Czy kontrakt pozwala mi na odzywanie się? Tak.
Poprosiłbym tortillę, McWrapa raczej, bez sosu i sera.
Klasycznego? Czyli z kurczakiem. Jeszcze raz, bez sera
Ej, niech ci
I bez sosu.
i bez sosu.
chłopacy z dzisiaj do mnie napiszą, bo nie wiem, kogo oznaczyć na zdjęciu.
Ej, czekaj, czekaj. Tak o. Do tego bym poprosił
Tak o.
3 chickery.
Trzy chickery. Tak.
3 chickery.
Dawaj, dawaj.
Na pewno nic nie chcesz?
Nie.
No to wszystko.
Czy będzie